Odcinku gramy w taką grę Flying Game. Polecam, patrzcie, jakiego ma skina. Jeśli chcecie mieć takiego pada, co robi takie rzeczy, to wejdźcie na shop i free itemy. Dobra, lecimy! Ciekawe, gdzie polecimy. Uhu. Tutaj. Dobra. Co tutaj? A tu jest taka mała. I lecimy! Lecimy. No i widzę. O kurde. Ale lecimy. Lecimy. No nie gadaj. Koło busta. Dobra, idziemy. O kurde. Dobra, to może pomóc? Nie. Nie. Jesteśmy na tej. Jeśli odcinek skończy, to przepraszam. Jakiś film. O kurde. Uuu. Lecimy. I znów blisko koło busta. Bum. Dobra, trochę pomogło. Ciekawe, kiedy polecimy tak daleko mega. O, to będzie teraz. To będzie chyba teraz. Albo nie. Bo przed chwilą mega daleko pojechałem, ale mi się włączyło nagranie, było do hitu. Dobra, lecimy! O kurde. Nie będzie daleko. Nie, nie. Coś kolorowego. Bum. O kurde, przyspieszenia. Ale dobrze. Ale dobrze. Ale dobrze. Patrzcie, jak daleko. Daleko. Jedziemy. Nie, nie, nie. Okej, jesteśmy na zabitej buźki. Zabita buźka.
Ja bym chciał jeszcze raz tak. Lecimy. Uuu. Jedzmy to na szczęście. Nie. O, patrzcie. Co tam pisze? Pushbox Mason. O kurde. Misterek. Tak normalnie się da? Da się. Normalnie. Uuu, kurde. Serio? Naprawdę? Uuu, musimy daleko polecieć. Chyba się nie uda, wiecie? Mhm. Bum. Chyba się nie uda, no. No patrzcie, jak blisko boostera. Już za tym. Uuu, bum. No, chyba sobie. Chodźmy na kolejną grę w Roblox. Nie. O, wiem, co pogramy. Warmi. Dobra, będziemy chyba mogli grać. Jak się nie, chyba się nie włączy. Jak się włączy, to wtedy przepraszam. O, kopalnie, kopalnie, kopalnie. Kurde, chapter pierwszy. Abym nie był Warmi. Ja wam powiem, o co w tym chodzi. Że to jedną osobę porywa. I jakby się z człowieka w Roblox staje się w robala. Dżownica? No.
Dobra. O kurde. Dobra. O kurde. Tu gdzie on jest? Są lagi. Ej, no jak? Ej, pomóż, pomóż, chłopie! Chłopie! A nie. Oj, lepiej, on się wkurzył. Maksa. 3 z 5, okej. To można na kampera? O kurde. O, generator, a nie zrobiłem. Ale jaka ładna woda. Taka czysta woda. To jest dziurka. Spray wirus. Nasz Wormy. Dobra.
Ja jeszcze mogę. <laughs> Ale zło. Jeśli chcecie mieć takiego pada, to wtedy wejdźcie w shop. Nie w inventory, tylko shop. I wtedy tam są darmowe rzeczy. Tam są darmowe rzeczy i tam jest też taki watermelon. Spieszcie się, bo watermelon będzie za 25. Ten, dobra. To jest koniec odcinka. No. Mam nadzieję, że wam się film podobał. Zostawcie suba. Pa. On tu idzie.